Cześć wszystkim, witajcie ponownie na naszym kanale.
Cześć wszystkim.
Dzisiaj przygotowałyśmy z Kasią taką mini pogadankę kosmetyczną, dlatego że będziemy sobie rozmawiać o kosmetykach naturalnych, takich naszych naturalnych ulubieńcach. Wiadomo, że teraz produkty naturalne przeżywają swój, swoją świetność, można powiedzieć. Jest masa produktów na rynku, a my mamy takich swoich starych ulubieńców, mamy kosmetyki, które aktualnie są przez nas używane, ale też takie, do których bardzo często po prostu wracamy.
Mhm.
Więc dzisiaj taki szybki przegląd kosmetyków naturalnych, naturalnych ulubieńców, które u nas się sprawdzają. Zapraszamy. Tak jak powiedziałam Wam na samym wstępie, teraz produkty naturalne, czy to do pielęgnacji włosów, ciała, twarzy, no to jest wszędzie, przeżywają swoją świetność.
Taki renesans.
Tego jest mnóstwo na rynku, naprawdę. Można się czasem w tym troszeczkę pogubić, a w dużym skrócie, jeżeli chciałybyśmy to tak uprościć, to kosmetyki naturalne to są produkty, które w swoim składzie mają składniki pochodzenia naturalnego, czyli zazwyczaj roślinne ekstrakty, czyli takie roślinne pochodzenie, składniki mineralne, zdarzają się też składniki odzwierzęce, na przykład śluz, śluz ślimaka.
Pogubić. Mhm. Minerały. Mhm.
Mamy też masę certyfikatów, możecie, wrzucam Wam w opisie do filmu fajne artykuły, gdzie o certyfikatach możecie sobie poczytać, bo jest kilka certyfikatów, takich jak na przykład EcoCert czy Kosmos, które regulują właśnie um, taką autentyczność i wiarygodność, wiarygodność kosmetyków naturalnych. To tak słowem wstępu, nie będziemy się za bardzo skupiać na czystej teorii, dlatego że mamy mnóstwo produktów, część z nich to Część z nich to są produkty, których używamy, ale ja mam też bardzo dużo pustych opakowań, które trzymam specjalnie do filmów i zapisuję swoje wrażenia po ich używaniu.
Mnóstwo kosmetyków. To będzie tasiemiec, to będzie tasiemiec na pewno.
Więc to będzie taki miks, dlatego że stwierdziłyśmy, że stworzymy taką, wiecie, pigułkę naturalnych produktów. I ja, dlatego że mam już w dłoni Nacomi, zacznę od Nacomi, a Kasia ma Biolaven.
Ja mam Biolaven. Kosmetyk Biolaven, czyli żel, żel myjący do twarzy, był botko kochana, mnóstwo razy. To jest moje trzecie albo czwarte opakowanie. Jest to żel bardzo delikatnie myjący, idealny do dwuetapowego oczyszczania, jako ten kosmetyk numer dwa. Świetnie oczyszcza, jest delikatny, nie podrażnia skóry, nie ściera takiej, wiecie, tej pierwszej warstwy lipidowej naszej skóry. Użycie, używanie tego kosmetyku jest naprawdę bardzo przyjemne. Mamy tutaj w składzie olej z pestek winogron oraz olejek lawendowy. Skóra po jego użyciu jest oczyszczona, odświeżona, nawilżona, nie mamy efektu ściągnięcia i używanie tego kosmetyku to jest tak naprawdę sama przyjemność. Ja do niego często wracam i to mam już kolejne nowe opakowanie, bo skończył mi się ten mój z The Body Shopu. Teraz będę używała ten.
Jeżeli chodzi o mnie, tak jak mówiłam Wam, mam Nacomi. I wybrałam takie dwa produkty, ten, do którego zawsze wracam, czyli to jest Savon Noir.
Mhm.
Tutaj akurat, tutaj akurat mamy wersję złotą.
Bardzo często do niego wracasz.
Ten kosmetyk się pojawił na kanale już kilka lat temu. Savon Noir, czyli mydło, które mydłem nie jest, nie wygląda jak mydło, dlatego że przypomina pastę. To jest pasta z oliwek i ten produkt działa dogłębnie oczyszczająco i działa troszeczkę jak peeling enzymatyczny, czyli złuszcza martwy naskórek. Możecie stosować to Po prostu, ja tak często używam, po prostu myję się tym, ale można też stosować już tak docelowo i na sto procent z rękawicą Kessa, czyli idziemy tutaj w stronę tego rytuału hamam, tak jak w łaźniach, tak jak wiecie, Maroko, tak się to stosuje docelowo i taka jest historia tego mydła czarnego, czyli Savon Noir, ale spokojnie można tego używać w własnej łazience w formie zwykłego peelingu enzymatycznego.
Mhm. Takie spa.
Ja bardzo to lubię, dlatego że nie ma tutaj możliwości podrażnienia, przynajmniej na mojej skórze. Skóra jest gładka, oczyszczona i to działa jako świetny peeling enzymatyczny w sytuacjach, kiedy skóra podrażniona ciała kompletnie nie toleruje peelingów nawet kawowych czy peelingów jakichś solnych, drobnoziarnistych.
Mhm.
Macie jakieś podrażnienia? Wtedy ja sięgam po Savon Noir. Tutaj jeszcze mamy wersję złotą, która jest wzbogacona oliwą z oliwek, czyli mamy odrobinkę działanie natłuszczające, więc na pierwszym miejscu jako kosmetyk naturalny, do którego ja bardzo często wracam i zużyłam już kilka opakowań, musi być na pewno Savon Noir.
Kolejnym moim ulubieńcem naturalnym będą to balsamy od marki Stara Mydlarnia. Mam akurat tutaj Bodymania i ten balsam akurat jest z witaminą C. Mamy tutaj witaminę C, masło shea, y, olejek z winogrona, więc bardzo fajne składniki. Kosmetyk bardzo mocno odżywczo nawilżający, ale też mm, wybielający, więc jeżeli macie jakieś przebarwienia po ugryzieniu, po jakichś na przykład takich wrastających włoskach, jakieś takie brzydkie ślady, to ten balsam sobie świetnie poradzi, ale też drugim kosmetykiem ze Starej Mydlarni, który ja uwielbiam, to jest ten balsam z drzewem sandałowym.
Mhm.
On też się pojawia w moich ulubieńcach, świetnie nawilża skórę, przepiękny zapach, świetnie skórę nawilża, odżywia, idealny do codziennego stosowania, nie pozostawia takiego tłustego filmu, świetnie się wchłania. Ostatnio sprawdzałam, że Stara Mydlarnia ma mnóstwo balsamów o różnych zapachach, więc na pewno przetestuję też inne. Te się u mnie sprawdziły, więc jeżeli chcecie nabrać jakiś fajny balsam nawilżający, ale na przykład macie inne preferencje zapachowe, to koniecznie sprawdźcie Starą Mydlarnię, bo naprawdę kosmetyki są super.
Drugim produktem od Nacomi, a zrobiłam taką dosyć ścisłą selekcję, będzie ta świeca do masażu i to jest produkt, którego ja używam w domowym spa, w takim domowym zaciszu raz na jakiś czas. Jest to taka świeca do masażu z masłem shea. Mamy tutaj zapach wanilii i pomarańczy. Ja bardzo lubię wanilię, ale ta pomarańcza jest też delikatnie odświeżająca, więc nie jest to do końca taki ulepkowy, waniliowy zapach.
O, przebija się. Mhm.
I to też jest świetna sprawa do domowego spa, dlatego że biorąc prysznic czy kąpiel, zapalamy sobie tutaj knot. Ta świeca się powoli roztapia, w łazience unosi się fantastyczny zapach relaksujący, a po zdmuchnięciu tego płomyka tutaj wytworzoną oliwką, tym, tym takim masełkiem możemy fajnie wykonać sobie taki masaż ciała, oczywiście również odżywiając naszą skórę.
Przepiękny zapach.
Ja sięgam po to właśnie ze względu na tą formę, która od razu mi się kojarzy z relaksem, ale też bardzo lubię ten zapach. No i tutaj mamy oczywiście masło shea, które działa bardzo fajnie, tak natłuszczająco na naszą skórę.
Mhm.
Wmasowujemy to nawet w taką delikatnie wilgotną jeszcze skórę.
Mhm.
Typowy produkt ekstra w przypadku domowego spa. Bardzo podoba mi się ta forma świecy i bardzo często I częściej niż po zwykłe masło shea sięgam, dlatego że masło shea zwykłe, czyste, jest trudne do rozprowadzenia, jest trochę twarde.
Jest ciężko w-, do rozprowadzenia. Mhm.
Mam oczywiście w swojej łazience, ale znacząco częściej sięgam po tą formę roztopioną. Więc jako produkt naturalny, który ma nam uprzyjemnić wieczorne spa w łazience, myślę, że spokojnie możecie sobie zerknąć na te świece do masażu.
Zacznijmy może od tej maseczki, od maseczki od marki KOI. Mamy tutaj migdały, dynię oraz probiotyk. Jest to naprawdę silnie nawilżająca maseczka. Ja z reguły stosuję ją na noc, czyli wieczorna pielęgnacja, nakładam maseczkę, idę spać, rano mam skórę przepięknie nawilżoną. Możemy na przykład używać tak, wiecie, ekstra, czyli na przykład dwadzieścia minut i zmywamy, ale też na przykład możemy używać to jako też krem w małej ilości, jeżeli naprawdę macie bardzo mocno przesuszoną skórę. Skóra po użyciu tej maseczki jest nawilżona, jest taka sprężysta, taka napełniona, jędrna, fantastyczny produkt i to jest moje drugie opakowanie. Ta druga maseczka od marki Uzdrovisko, jest to roślinna maseczka, mamy tutaj rokitnik, mamy też konieczynę, witaminę E, czyli też bardzo mocno nawilżające składniki. I tą maseczkę ja z reguły zostawiam na dwadzieścia minut, dlatego że ona ma taki żółty kolor i boję się, że mi się poduszka pobrudzi, jeżeli zostawiam to na noc.
Mhm. Mhm.
Więc dwadzieścia minut zmywam, skóra jest, tak jak mówiłam, nawilżona, gładka. Ja mam problemy też z takim dosyć mocnym przesuszeniem skóry. Ogólnie mam po prostu dosyć mocno suchą skórę, a po użyciu tych maseczek skóra jest taka mm, mięsista, jak my to mówimy.
Mhm.
Także te dwie maseczki u mnie się też super sprawdzają.
Ja, słuchajcie, przeskoczę teraz do marki Polny Warkocz. Jest to marka, którą odkryłam niedawno, szukając tego oczyszczającego koncentratu z olejem lnianym. Również marka, która opisuje siebie jaka, jako markę produkującą kosmetyki pochodzenia naturalnego. I mamy tutaj dwie rzeczy. Wspomniany wcześniej oczyszczający koncentrat z olejem lnianym. To jest taki olejek emulgujący do mycia twarzy, do dwuetapowego oczyszczania. To są w ogóle już puste opakowania, które ja zużyłam jakiś czas temu. Przede wszystkim bardzo dobrze radzi sobie z przełamaniem makijażu, tłuszczu, brudu, sebum, czyli z tą taką pierwszą hardkorową warstwą i to do tego celu zawsze trzeba wybrać produkt taki, który jest naprawdę konkretny i działa.
Mhm.
I jako takie ściągnięcie tego wszystkiego ze skóry, ten produkt sprawdza się naprawdę świetnie. Nie narusza znowu tej bariery hydrolipidowej naszej skóry, aczkolwiek u mnie jest to tak jakby pierwszy etap dwuetapowego oczyszczania. Jest naprawdę świetny, bardzo wydajny. Ogromnie też jestem fanką tej formy. Ta forma z pompką jest niesamowicie wygodna.
Jest w ogóle nie wiem, jak można użyć, w sensie olejek mm, do mycia twarzy bez pompki, no przecież to jest ciężkie, no.
No to jest trudne, to jest upierdliwe. Jeszcze jestem w stanie balsamy tak jakby znieść, no bo rozumiem, że bierze, biorę balsam, on się roztapia w trakcie masażu, ale tutaj bez pompki to by było bardzo trudne.
Mhm. Ale tak wiesz,
Z pompką to używanie jest fantastyczne, więc ten produkt z ręką na sercu jest naprawdę świetny. Generalnie marka Polny Warkocz warta uwagi i zainteresowania. Drugi produkt, jaki używałam od ich marki, to, był, to była esencja i to jest akurat regulująca esencja z ekstraktem z wierzby białej, również pusta.
Nie nazwałabym chyba tego do końca esencją, bardziej może tonikiem. Tutaj bardziej um, to jest w kierunku strony tłustej e, i mieszanej, dla-, dlatego że ten ekstrakt z wierzby białej i ogólnie wierzba biała ma działać uspokajająco na stany zapalne, a z reguły skóra trądzikowa, e, tłusta czy mieszana te stany kiedyś tam ma, więc ten produkt ma to wszystko wycisz-, wyciszać i uspokajać.
Mhm.
Bardziej stosowałam to jako tonik, nie do końca wydaje mi się, że miała fantastyczne działanie jako esencja, jako to do tonizowania sprawdziło się spoko, więc z takim bardziej nastawieniem, że to jest wow, to jest ok, ale cena tutaj też jest bardzo fajna, więc możecie sobie przetestować, bo produkty nie są drogie. Także Polny Warkocz jako druga marka kosmetyków naturalnych musiała się pojawić tutaj w zestawieniu.
Kolejny mój produkt naturalny to będzie peeling enzymatyczny od marki Pure by Clochee i jest to peeling, który wiecie co, ja używam rano. I to jest taki peeling dla mnie do takich szybkich zadań specjalnych, jak na przykład, nie wiem, jest jakaś impreza, jest jakieś spotkanie i muszę szybko zrobić peeling, to używam właśnie ten enzymatyczny peeling, ponieważ ten z The Ordinary jest za mocny i mam czasami po nim taką zaczerwienioną skórę.
I stopy chyba też jest dla Ciebie odrobinę za mocny.
I stopy też jest za mocno, a jeżeli potrzebuję delikatnego złuszczenia, to wtedy wchodzi do akcji właśnie ten peeling. Jest to peeling enzymatyczny, mamy tutaj enzymy z ananasa oraz enzym z dyni, plus mamy też kiwi, który, która działa bardzo mocno rozjaśniająco na naszą skórę. Świetnie złuszcza, mm, odblokowuje pory, ale przy tym jest to kosmetyk bardzo taki delikatny. Nie subtelny, nie podrażnia, nie pozostawia żadnych zaczerwień.
Subtelny.
Super złuszcza na skórę, przygotowuje potem na aplikację kremu, świetnie się potem trzyma makijaż. Czasami jest taka sytuacja, że muszę ekspresowo złuszczyć na skórę, bo mam jakieś tam delikatne, suche skórki tutaj przy nosie, czy na przykład na brodzie i potrzebuję takiego delikatnego złuszczenia, ale skutecznego, to wtedy wchodzi właśnie w ruch ten peeling enzymatyczny od Pure by Clochee. Używałam też z tej marki maskę taką mocno nawilżającą, regenerującą na noc.
Mhm. Oni mają fajne produkty.
Naprawdę mają bardzo fajne produkty i warto się przyjrzeć bliżej tej marce, bo no kosmetyki są naprawdę bardzo fajne.
Kolejną marką produktów naturalnych będzie marka Feel Free i tutaj mamy już e, markę, która jest z certyfikatami, bo mamy tutaj certyfikat EcoCert i certyfikat Kosmos, więc mamy pewność co do autentyczności tych produktów. I ja tutaj mam dwa produkty, które są puste, wyciągnęłam z mojej spiżarni pustych, zużytych kosmetyków, ale mam też...
Pustych kosmetyków. Może jakieś widełko byś nagrała.
Mam tego mnóstwo, słuchajcie, i ja co jakiś czas, wiecie, wracam do tych produktów, bo to, to nie jest też tak, że ja tych wszystkich produktów używam jednocześnie, tylko niektóre są zużyte, trafiają do właśnie takiej spiżarni, a część z nich używam w dalszym ciągu cały czas na co dzień. Na co dzień używam tej maski. Mówiąc na co dzień, mam na myśli raz w tygodniu, bo jest to dosyć mocno działająca maska. I jest to maska z tej nowej linii Green Leaves, bo Feel Free wypuściła teraz, wypuściło teraz takie dwie linie. Jedna linia jest zielona, druga jest różowa. I co do tej zielonej linii, ona bardzo mi pasuje, dlatego że tutaj mamy wyciąg z konopi i glinki. To jest zbawienie, jeżeli chodzi o skórę mieszaną z tendencją do niedoskonałości, taką, wiecie, zapchaną.
Mhm.
To zawsze działa na moją skórę bardzo dobrze. I właśnie tutaj mamy ten ekstrakt z konopi, mamy glinkę, mamy też Chyba wydaje mi się, że Centelle. To jest maseczka, która pachnie dosyć intensywnie i ona też intensywnie działa. Ona ma w sobie delikatne drobinki i jeżeli Wasza skóra lubi, to po maseczce można sobie wykonać delikatny scrub. Ja tego nie robię, dlatego że ja nie przepadam za takim złuszczaniem, wolę enzymatyczne. Dlatego zostawiam tą maseczkę na chwilę. Oczywiście nie dopuszczam do jej całkowitego wyschnięcia. Psikam sobie hydrolatem na przykład albo jakąś wodą termalną, żeby to nie wyschło, bo wtedy wyciągacie tą wilgoć ze skóry i efekt jest totalnie przeciwny do zamierzonego.
Mhm.
Ale bardzo podoba mi się działanie tego ekstraktu z konopi i bardzo podoba mi się działanie glinek, więc porównałabym tą maseczkę do takich maseczek bardzo mocno ściągających sebum, które bardzo mocno odtykają pory, pomagają regulować to sebum, pomagają tak jakby wyregulować tą skórę mieszaną, trądzikową, zanieczyszczoną, taką brudną, mówiąc kolokwialnie. Więc za to bardzo tą maseczkę lubię. Ogólnie jeżeli chodzi o produkty Feel Free, ja przetestowałam naprawdę sporo. Przetestowałam tonik. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajna też budżetowa opcja, dlatego że te produkty nie są drogie. Ten tonik mi się używał bardzo dobrze, robił to, co miał robić i uważam, że um, warty jest polecenia. On miał tutaj trawę cytrynową, ma, miał ekstrakt z rumianku. Używałam też swojego czasu płynu micelarnego, tutaj jest określona jako woda micelarna, z aloesem, również z cytryną. Bardzo fajny, ale powiedziałabym delikatny. W ogóle określiłabym te produkty, o te tutaj dwa, jako takie bardzo subtelne i delikatne. Ta seria z glinką, jeżeli chodzi o skórę mieszaną i tłustą, tak.
Mocniejsza.
W przypadku skóry suchej bardziej bym sięgnęła po tą różaną, bo tam jest ta różowa.
Mhm. Tak, a w ogóle powiem Ci, jeżeli chodzi o tą markę, to mi się bardzo podobają zapachy, bo z reguły te takie naturalne zapachy są takie dosyć specyficzne i nie zawsze mi tak szczerze mówiąc podchodzą i zachęcają i czasami tak coś, to jakaś ziemia, ziemia, twarz przy ziemi, a te są naprawdę takie bardzo fajne te zapachy, jakieś te kompozycje są takie przyjemne.
Tak. I zachęcają, nie? Mhm. Bardzo fajne. I teraz na markę Feel Free od dziewiętnastego czerwca do dwudziestego ósmego w sklepie internetowym na hasło L G S dwadzieścia uzyskacie minus dwadzieścia właśnie na całą markę Feel Free. My tą zniżkę uzyskałyśmy w ramach naszej współpracy już dwuletniej z drogerią Hebe, bardzo owocnej i przyjemnej, więc dlatego, dlatego też tą zniżką dzielimy się z Wami.
Dwuletniej. Kolejna moja propozycja jest dla osób, które lubią mleczka do ciała i mam tutaj kosmetyk od marki Marilou Bio. Strasznie ciężka nazwa, zawsze mam problem, żeby ją y, powiedzieć. Jest to mleczko nawilżające z masłem shea oraz z olejkiem jojoba. Jest to idealny kosmetyk na, na wakacje teraz, ponieważ on świetnie nawilża, ale też super się wchłania i nie pozostawia filmu. Więc to jest idealny kosmetyk teraz właśnie na upały, mhm. szczególnie też na lato. Ja mam tutaj pojemność y, setka, czyli to jest też taki kosmetyk y, idealny na wyjazdy, na weekendowe wyjazdy, ewentualnie nawet potem, jeżeli będzie już można latać, to można sobie po prostu włożyć go do bagażu podręcznego jako ten odpowiednia y, pojemność kosmetyku. Według mnie jest to kosmetyk wielofunkcyjny, no bo z jednej strony możemy go używać na całe ciało, ale ja go też używałam na twarz, bo ma bardzo lekką konsystencję i tak jak mówiłam, fajnie nawilża. Więc to jest tam taki kosmetyk jak z trochę do wszystkiego, do całego ciała.
Do wszystkiego trochę?
Nawilżający i on mi trochę przypomina ten kosmetyk od marki MIYA, taki żółty, co kiedyś mówisz, takim kosmetyku, masz go ze sobą?
A, tak, też mam go, oczywiście.
O, więc może go tutaj pokaż gdzieś tak, żeby chodzi o ten krem, czyli kosmetyk taki, wiecie, wielofunkcyjny do całego ciała, idealny na weekendy, na wyjazdy.
Mhm. Chodzi o ten krem. Wiecie co, ja teraz jeszcze y, powiem dwa słowa o Resibo, bo oczywiście nie można pominąć tej, tej marki w ogóle w takim zestawieniu. To jest marka, która ma certyfikaty i można sprawdzić chyba certyfikat vegan na ich stronie. A ja tutaj przytargałam do Kasi ze sobą <laughs> krem nawilżający, dlatego że markę Resibo ja znam od bardzo dawna i zaczynając swoją przygodę z olejowym myciem twarzy, pamiętam, że pierwszym produktem z ich marki był taki mm, olej z pompką. On również przychodził w takim, e, w takim opakowaniu, chyba do tego jeszcze była dołączona ściereczka, ale to było już bardzo dawno.
Mhm.
I pamiętam, że bardzo pozytywnie zaskoczyłam się tą marką, a oni w, z czasem upływającym swoją ofertę wzbogacają. I ja teraz używam jako taki podstawowy krem, który czasem pojawia się rano, bo ja rano używam tylko filtrów i z reguły nie potrzebuję dodatkowego nawilżenia, ale czasem zdarza się, że skóra jednak tego nawilżenia potrzebuje.
Mhm.
I właśnie teraz y, sięgnęłam po ten krem i to jest Resibo, mm, nazywa się Delikatny, Lekki y, krem nawilżający. I muszę Wam powiedzieć, że przy pierwszym użyciu trochę się zdziwiłam, dlatego że ten produkt Y, troszkę tak jakby się ma, wiesz o co chodzi, niektóre się tak marzą, no nie?
Bieli? Weź pokaż.
W sensie, że nałożysz czasem za dużo, wydaje Ci się, że to się wchłonie, a on na przykład zaczyna się strasznie tak, trosze, widzisz?
Mhm.
Widzisz?
Wałko, no tak, no tak, mhm.
Robi się taki, bieli się.
Mhm.
I potrzeba chwili, żeby go na skórze rozprowadzić, albo po prostu nakładać go odrobinę mniej.
Jaki cytrynowy zapach.
Pachnie przepięknie, w ogóle kojarzy mi się z latem, z cytrusami.
Z taką cytrynką.
Jeżeli chodzi o ten konkretny krem, mamy tutaj dziewięćdziesiąt osiem i siedem procent składników pochodzenia naturalnego i określiłabym tak w dużym skrócie ten produkt jako idealny, delikatny, lekki, szybko wchłanialny produkt pod makijaż rano. Nawilża, jest fajną bazą pod makijaż, jest lekki, pięknie pachnie, więc jeżeli akurat szukacie produktów pochodzenia naturalnego i lubicie markę Resibo, to wydaje mi się, że ten produkt jest warty uwagi. Tuba jest dosyć duża, a trzeba go używać bardzo mało, więc mam wrażenie, że też starczy na długo i też podoba mi się zawsze, że oni wysyłają w takich tubach te produkty, także na pewno o marce Resibo trzeba wspomnieć, jeżeli mówimy o produktach naturalnych.
Fajne jest to opakowanie.
Okej.
Oczywiście w tym filmie nie mogę pominąć wody różanej. Ja mam tutaj wodę różaną od marki Olejku. Jest to róża damasceńska. Uwielbiam hydrolat, szczególnie właśnie tą hydrolat ten różany. Fantastycznie skórę odświeża, regeneruje, łagodzi wszelkiego rodzaju podrażnienia, świetnie się sprawdza na wyjazdy, jako też taka trochę woda termalna. Ja bardzo też często hydrolat trzymam w lodówce, rano jak wstaję, lekko opuchnięta i potrzebuję takiego, wiecie, takiej dawki orzeźwienia, takiego odświeżenia. Akurat ta róża damasceńska, oprócz tego, że jest takim kosmetykiem bardzo mocno kojącym na wszystkie podrażnienia, zaczerwienienia, to też bardzo fajnie skórę nawilża.
Mam tutaj jeszcze trzy produkty, więc szybciutko o nich wspomnę. Na pewno pamiętacie, jak używałam i pokazywałam na kanale ten krem od marki MIYA.
My Wonder Balm. Mi najbardziej przypasował e, żółty, czyli wersja z masłem mango. E, oczywiście mamy tutaj zero silikonów, parafiny, mineralnych olei i tak dalej, i tak dalej, e, więc również marka, która określa siebie jako markę naturalną. Bardzo fajnie mi się sprawdzał ten krem, dlatego że on był produktem również, tak jak Kasia mówiła o Marilou Bio, uniwersalnym.
Mhm.
Czyli to był produkt, który byłam w stanie zabrać ze sobą na jakiś wyjazd czy gdziekolwiek indziej i mogłam stosować na twarz, na ciało, na stopy, na dłonie i sprawdzał się świetnie. Poza tym e, bardzo podobał mi się zapach. Ja... E, nie jestem może fanką mango, żeby jeść mango, ale bardzo lubię zapach mango. Od razu mi się przypomina i kojarzy z takimi tropikalnymi wakacjami, jest niezwykle przyjemny w stosowaniu. Oczywiście tych kremów, tych Wonder Balmów jest bardzo dużo. Tam jest kilka różnych rodzajów i wersji kolorystycznych, które mam wrażenie odpowiadają jakiemuś konkretnemu składnikowi. Tutaj żółty, więc to, to, to masło z mango. Powiem Wam szczerze, że, bo to już, już jest już puste opakowanie wygrzebane z mojej spiżarni, ale jeżeli szukałabym takiego podstawowego, dobrego kremu, który sprawdzi się super na twarz, który czasem zabiorę ze sobą do całego ciała, do dłoni, jest podstawowy, nawet jeżeli ktoś lubi pielęgnację minimalną, sprawdzi się na dzień, ale też na noc, to na pewno bym zerknęła na Mię, bo to jest naprawdę fajna propozycja, cenowo atrakcyjna, wydajna i wydaje mi się, że warta uwagi.
Mhm. Mhm. Dla mnie to też jest super taki jako kosmetyk wyjazdowy, bo widzę, że ma siedemdziesiąt pięć mililitrów, więc do samolotu w bagażu podręcznym można zapakować.
Tak, tak, bez problemu. Słuchajcie, na pewno chciałam jeszcze wspomnieć o marce Babo. To jest marka również, która produkuje kosmetyki naturalne i z ogromnym sentymentem wspominam ich żel do mycia twarzy w szklanym opakowaniu z pompką, który również na kanale był.
Żel do mycia twarzy. Mhm.
To jest świetny produkt myjący, mimo że dosyć intensywnie pieniący, bo to jest dosyć taki pieniący się żel, mocniejszy, to w dalszym ciągu z bardzo fajnym i niepodrażniającym działaniem.
Mhm. Mocniejszy. Ale powiem Ci, że jeżeli chodzi o kosmetyki naturalne, to chyba był taki jeden z żeli do mycia twarzy, który był bardzo wydajny.
Tak, taki konkretny, ja bym nazwała to koncentrat nawet.
Konkretny. Mhm.
On był bardzo, bardzo, bardzo skoncentrowany i wystarczyła tylko kropelka, więc ten, ten żel do mycia ja wspominam z, bardzo dobrze, bardzo mi się przyjemnie używało tego żelu.
Tak. Mhm.
A teraz w marce Babo jest nowość, którą aktualnie zaczynam dopiero testować, więc nie powiem tak w stu procentach jak się sprawdza. Po pierwszym użyciu, a mówię tutaj o antystresowym serum do twarzy, mogę powiedzieć, że działa rozświetlająco na skórę i bardziej daje taki błysk. Ogromnie podoba mi się zapach, dlatego że ja mam wielki sentyment do produktów, które pachną jak rzeczy do opalania albo balsamy brązujące, a tutaj mamy masło kakaowe.
Też?
I wiesz, ja lubię te klimaciki.
Justyna lubi te balsamy. Wiem. Będę kurczaczek, kurczaczek, fryteczka.
No nie, Kasia mówi na to kurczaczek i dla mnie to jest po prostu zapach um, takiego masła kakaowego. Często balsamy brązujące mają ten składnik i one tak pachną, ale tutaj po pierwszym użyciu pachnie to masło kakaowe.
Mają. Mhm.
Oczywiście mamy tutaj też masę innych bardzo fajnych składników, ale jeżeli lubicie takie Zapachy masła kakaowego. Wydaje mi się, że jakaś linia kosmetyków ma taki bardzo charakterystyczny zapach, który to masło kakaowe mm, tak naprawdę przypomina. Tutaj ten zapach to, to jest, to jest to właśnie masło kakaowe. A jeżeli chodzi o samo działanie, jeżeli stosujemy na dzień, to serum wygląda jako taki produkt rozświetlający, bo ono bardzo fajnie się wchłania, ale zostawia taką delikatnie błyszczącą warstwę. A na noc jako produkt pod krem sprawdza się, sprawdza się również bardzo fajnie, również składniki pochodzenia naturalnego.
Co tam masz jeszcze na sam koniec? Koi?
I na sam koniec oczywiście produkt marki Koi, dlatego że mm, chyba miałyśmy okazję przetestować wszystkie produkty z ich linii.
Mhm.
I jeżeli miałabym wybrać jeden, tego jest dużo, ale no oczywiście nie powiem o wszystkich, ale jeżeli miałabym wybrać jeden, wybrałabym ten krem. I to jest krem nawilżająco-wygładzający, również pusty, zużyłam go już jakiś czas temu, ale um, zerknęłam do notatek, bo w trakcie używania gdzieś tam zapisuję sobie rzeczy, które mi się podobają w danym kosmetyku.
Fajny jest. Mhm.
To jest to produkt naprawdę bardzo fajnie sprawdzający się u mnie, dużo lepiej niż ich produkt krem ten siedem olejków, bo tamten był odrobinę za ciężki, przynajmniej dla mojej skóry, a ten tutaj z kwasem hialuronowym, z awokado i z witaminą E sprawdził się u mnie świetnie i idealny produkt na noc, taki nawilżający, zamykający pielęgnację, nie klejący, nie lepiący.
Siedem. Mhm.
Więc jakbym miała wybrać jeden, to na pewno byłby ten. Może pojemność tutaj jest dyskusyjna, bo wiem, że dużo osób troszkę marudzi, że trzydzieści mililitrów malutki słoiczek to jest za mało, woleliby więcej. No to już jest kwestia dysku- dyskusyjna, za producenta nie decydujemy, ale jeżeli szukacie produktów naturalnych, to oczywiście Koi warto sobie też sprawdzić.
Mhm.
No i tyle, moi drodzy. Szybki przegląd.
Szybki przegląd, ja mam to powiedzieć, szybki.
Szybki. Ile mamy? Z trzydzieści minut albo więcej.
Więcej, już ma, myślę, że ponad czterdzieści, bo to już jest kolejne cięcie, więc czterdzieści minut y, szybkiego przeglądu kosmetyków naturalnych, które u nas się sprawdziły, które lubimy, które polecamy, do których też myślę, że za jakiś czas wrócimy.
No ale tak...
Tego jest mnóstwo i cieszymy się, że coraz więcej takich kosmetyków na rynku jest dostępnych i mamy możliwość y, kupić, testować i używać kosmetyki naturalne.
Oczywiście będziemy do tematu wracać co jakiś czas, dlatego że tak jak Kasia mówiła, temat kosmetyki naturalne aktualnie na rynku kosmetycznym to jest temat rzeka. Ja ze swojej strony dorzucę tylko, że kosmetyki naturalne uważam, że są bardzo dobre, aczkolwiek ja swojej pielęgnacji nie wyobrażam sobie opierać tylko i wyłącznie na kosmetykach naturalnych.
Mhm.
Nie jestem do końca tą osobą, która używa tylko naturalnej pielęgnacji. E, oceniam zawsze kosmetyki pod kątem tego, jak działają na moją skórę, jakie efekty przynoszą. Są fajne, warto mieć je w zanadrzu, aczkolwiek nie wyobrażam sobie pomijać innych syntetycznych kosmetyków, które działają również bardzo dobrze i efektownie.
Mhm.
No i tyle, moi drodzy. Dziękujemy Wam ogromnie za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach na dole, jakie są Wasze ulubione marki, które produkują kosmetyki naturalne.
Mhm.
Może o niektórych nie słyszałyśmy, a jest tego naprawdę sporo.
A są godne polecenia.
Do zobaczenia w kolejnych filmach.
Do zobaczenia.
Pa!